To jest wideo o tym, czym praca psychologa jest, a czym nie jest. Potrzeba tego nagrania pojawiła się u mnie po tym, jak u części klientów jest duży rozdźwięk między tym, jak sobie wyobrażają pracę z psychologiem i kim ma być psycholog w ich życiu, a jak to wygląda de facto. To nie jest duża część klientów, głównie dotyczy to klientów, którzy pierwszy raz stykają się z psychologiem, zaczynają swoją przygodę z psychologiem, z psychologią, albo u tych, którzy mieli jednego terapeutę określonej modalności i są przyzwyczajeni do jednego rodzaju pracy. Modalność to jest taka podstawa teoretyczna naszej pracy, którą determinuje nurt, są to jakieś takie założenia. Są różne modalności, taka terapia poznawczo-behawioralna, czy, czy eriksonowska i tak dalej, i tak dalej. Ale o tym inne, inne wideo. Ja wywodzę się z nurtu poznawczo-behawioralnego, obecnie pracuję metodą zintegrowaną, ale tak jak mówiłam przed chwilą o tym, co to znaczy, z czym to się je i co z tego wynika, yy, będzie inne wideo. Ogólnie jest to terapia, która zakłada jakiś, e, jakiś schemat, ma, ma swoje założenia, ma swój wzorzec. Natomiast e, idąc do dwóch różnych terapeutów poznawczo-behawioralnych, ta terapia może trochę inaczej wyglądać, właśnie ze względu na to, że wszyscy jesteśmy, to nie jest do końca prawda, ludźmi <laughs> i dlatego, że w tej chwili terapia jest również prowadzona przez, przez algorytmy. Natomiast w tym tradycyjnym, jednak nadal większościowym podejściu terapia, terapię prowadzi człowiek i, i każdy z nas nadaje tej terapii jakiś taki swój smaczek, no, każdy z nas ma swój temperament, każdy z nas ma swój charakter, a ponadto osoba, która przychodzi do nas jako klient, ta, ta dynamika między dwójką ludzi też jest różna między różnymi ludźmi. W momencie, kiedy moi znajomi ze mną o tym rozmawiają i mówią: słuchaj, byłem u terapeutki, taka okrzyczana terapeutka, och jach, świetna, świetna opinia, a coś, coś jednak było nie tak, brakowało, czegoś brakowało. To zawsze posługuję się tą analogią, że generalnie z psychologiem, z wizytami z psychologiem jest tak samo jak, jak z fryzjerem, co myślę, że przede wszystkim zrozumieją kobiety, chociaż w dzisiejszych <laughs> czasach być może nie tylko. Generalnie chodzi o to, że idąc do, do, jakiego, do jakiejś osoby, do jakiegoś specjalisty, do jakiegoś fryzjera, to nie jest tak, że pójdziemy do kogoś przypadkowego i wyjdziemy i jesteśmy zachwyceni i czujemy, że to ma sens. Tylko chwilę zajmuje, żeby znaleźć sobie tą właściwą osobę, z którą nam się naprawdę dobrze pracuje i, i z którym, z którym, z którą Nasza praca przynosi jakieś, jakieś wymierne, jakieś wymierne efekty. Ważnym elementem dekonstrukcji takiego wyidealizowanego, nieprawdziwego obrazu psychologa i tego, kim jest psycholog i, i tego, jak się z nim pracuje, <laughs> jest definitywnie takie abstrakcyjne przekonanie, że psycholog ze względu na wiedzę taką teoretyczną, którą posiadł w czasie kształcenia, w procesie kształcenia, jest świetnym partnerem, bezbłędnym rodzicem i w ogóle zapobiegł problemom w swoim życiu dzięki, dzięki tej te, tym teoriom, które, które zna. Jest to oczywiście kompletna bzdura. Ja, wszyscy jesteśmy ludźmi ze swoimi problemami. Ja akurat uważam, że to jest przeogromny zasób później do pracy z klientem. Nie twierdzę oczywiście, że trzeba być uzależnionym od heroiny i później z tego uzależnienia wyjść, żeby móc pomóc innej uzależnionej osobie. Ja akurat z uzależnieniami się nie zajmuję, natomiast w środowisku terapii uzależnień jednak uważa się, że osoby, które, które same borykają lub borykały się z nałogami, są skuteczniejszymi i lepszymi terapeutami. <coughs> Dlatego, tak jak mówię, uważam, że pokonywanie problemów we własnym życiu, przepracowywanie, przepracowywanie, nie wiem, trudnego tła, trudnych związków, pewnych wzorców i mechanizmów w swoim życiu daje później, jest świetnym zasobem do pracy z klientem, to znaczy daje taką wiedzę, której zdecydowanie nie nabędziemy w książkach. To nie jest taka nawet wiedza tak zwana z pierwszej ręki, to jest coś innego, to jest takie doświadczenie, to jest, to jest inny poziom. Tak, takie wewnętrzne, um, taka wewnętrzna świadomość tego, przez co klient może przechodzić. Umiejętność utożsamienia się z tym na innym poziomie. Także tak jak mówię, jako psycholodzy jesteśmy, jesteśmy ludźmi i, i sami wypracowujemy coraz lepsze schematy, sami cały czas się rozwijamy. Mówi się, że to ważne, żeby psycholog, którego wybiera klient, był e, chociaż jeden krok na tej ścieżce rozwoju gdzieś tam przed, przed swoim klientem. Następną kwestią wartą poruszenia jest to, że e, psycholog nie jest kimś, kto podejmuje za swojego klienta decyzję. E, Zastanawiam się, jak to dobrze powiedzieć, ponieważ pierwsze, co mi przyszło do głowy, to, to jest to, że psycholog nie daje klientowi rad, natomiast to, to nie na każdym <laughs> poziomie jest prawda. Ja swoim klientom daję, każdy psycholog swoim klientom daje narzędzia do modyfikacji zachowania, więc, więc w jakiś sposób jest to rada, natomiast Chodzi o to, że dobry psycholog nie podejmuje za swojego klienta decyzji. W moim przekonaniu dobry psycholog pracuje również na systemie wartości klienta, czyli nie narzuca mu w żaden sposób swojego systemu wartości dobra, zła, bieli, czerni, całych wszystkich szarości, tylko pracuje z tym, co, co do niego przyniesie klient. Więc jeżeli przychodzi do mnie klient z jakimś dylematem, ja mu nie odpowiem, co ma w swoim życiu zrobić. On sam musi sobie tę, tę decyzję wypracować. Mogę dać mu tylko narzędzia, które zaprowadzą go do tej, do tej dobrej decyzji. <clears throat> Dodatkową, dodatkową kwestią jest również to, że bardzo duża część terapii, e, pracy z psychologiem, właśnie zwłaszcza tej terapeutycznej, e, dzieje się pomiędzy spotkaniami, czyli w, takim, w takiej idealnej formule e, ja pracuję z klientami przez godzinę w tygodniu, to znaczy przez czterdzieści pięć do pięćdziesiąt minut w tygodniu, e, co tydzień. Natomiast duża część tej pracy, którą klient robi rozwojowo, odbywa się między tymi spotkaniami, to znaczy aplikuje to, o czym rozmawiamy, aplikuje te narzędzia, o których rozmawiamy, zastanawia się, zastanawia się nad tym, co się dzieje, analizuje to, co się dzieje w jego życiu. I to tak naprawdę na to potrzeba sporo czasu i, i warto sobie wygospodarować ten czas w, w codziennym biegu swojego życia. I to jest na tyle z tych rzeczy, które mi przychodzą do głowy, jeżeli chodzi o, o taką pracę z psychologiem i czym ona jest, a czym ona nie jest.